No, dzień dobry Państwu. Nie pokażę się Państwu dzisiaj. Troszkę mi niewygodnie, jestem sam. Chciałem tylko dzisiaj Państwu zademonstrować, jak prawidłowo zakładać pompki paliwa. Musiałem ją zmienić. Tutaj była założona, bo to jest silnik WD-25 radziecki. Była założona pompka od Fiata Polskiego. Rozstaw pasuje, ale nie są synchronizowane dobrze popychacz w stosunku do zabieraka na pompce. I mogą wynikać problemy, to jest raz. Skoku membrany oczywiście. Następny temat to tamta pompka była szmelc. No wiadomo, lata, kilka lat to stało nieużywane. No dobrze, do rzeczy. Przystępuję. Lepiej byłoby sobie tutaj sprawdzać, odkręcić ten dekiel i kręcić kołem zamachowym, żeby sobie sprawdzić tutaj, jaki mamy skok tego popychacza, prawda? No widzimy, chodzi. Nic tu nie zmienimy, ponieważ on jest na garbiku, ale teraz trzeba to wszystko tak zrobić, żebyśmy mieli odpowiedni skok na pompce. Dlaczego tutaj są te nakrętki? Dlatego zakręciłem te nakrętki, żeby było przyleganie, żeby mi żaden luz tam nie, po prostu nie fałszował tego obrazu, tego widoku, czy on mi tam pracuje, czy nie. Można byłoby sobie to jeszcze suwmiarką pomierzyć, prawda, głębokościomierzem, po prostu na ile mamy ten skok. Ja tego już nie robię, ponieważ wspomniałem, nic tutaj nie zmienię, ponieważ tam już jest skok na garbiku określony, także nic się nie zmieni. Ale co ciekawego? Ciekawe jest to, że żeby nie mierzyć po prostu tutaj tej głębokości tego zanurzenia, ono w tej chwili będzie inne, bo po skręceniu dekla będzie ten luz też inny, będzie bardziej wgłębiony. Ale przymierzymy teraz na sucho. Na sucho, bez żadnej uszczelki. Skręcimy to, zobaczymy, jaki on będzie miał skok. Jeżeli będzie miał skok prawidłowy, mniej więcej będzie się od płaszczyzny, od powiedzmy od tej płaszczyzny zerowej, prawda, tej nominalnej czy jakiejś tam, prawda, symetrycznie się zagłębiał w dół i symetrycznie o taką samą mniej więcej odległość do góry, znaczy Nie potrzeba ani mniej, ani więcej podkładki, tylko wystarczy ta cienka podkładka, ta, którą dostałem razem z tym zestawem. To nie jest oryginalny zestaw. Oryginalny zestaw ma więcej tych podkładek regulacyjnych różnej grubości. Także ja dysponuję tylko dwoma takimi cienkimi, które po prostu będę używał. I teraz tak, zakręcę sobie jeszcze jedną tą nakrętkę, bo tutaj nie ma, tu jest tylko dwa cylindry. Pobór paliwa musi być 2,7 litra maksymalnie na godzinę. Także nie jest tutaj tragedią, ale jeżeli byście mieli kiedyś spotkanie z takim silnikiem benzynowym radzieckim, może to być Tawria, może to być Łada, to one właśnie są w ten sposób skonstruowane. I tam też dochodzi do awarii pompki, do wymiany. To tylko w ten sposób można sobie najlepiej wymienić. Gdybym świecę wykręcił, byłoby mi lżej kręcić, obracać korbowodem. Natomiast są wkręcone gorzej. Tu jest gdzieś ten właśnie taki zerowy ten poziom, prawda? Patrzcie Państwo, zwracajcie uwagę na to. Zagłębia się. Zagłębia się, idzie gdzieś około milimetra poszło. No i teraz się podnosi. Doszliśmy też do tego punktu. O, i teraz już mamy podnoszenie do góry. Wychyliło się, widzimy wybrzuszenie, też około milimetra. Teraz jest, już poszło w dół, gdzieś ten moment zerowy i jeszcze idzie w dół, mniej więcej tyle samo. A więc uważam, że nie będzie trzeba zakładać tej grubej podkładki, tylko założymy sobie tą podkładeczkę malutką i będzie wszystko dobrze. I pompeczka będzie nam pracować tak jak trzeba, bez żadnych już kombinacji. A, jeszcze na jedno zwracam uwagę. Tych pompeczek, jeżeli będziecie mieć z nimi do czynienia, posługiwać się ręczną, nie należy jej zbytnio przeciągać w dół, ponieważ widzicie Państwo, co się dzieje? Obrywanie membrany. Wystarczy jakiś tam centymetrowy skok od tego złapania jej jakiegoś punktu oporu. I to wystarczy. Te 3 mm skoku pompki wystarczą, żeby za czterema ruchami napełnić zbiorniczek, komorę pływakową gaźnika. Także to jest taka uwaga tylko.
No dobrze, teraz możemy przystąpić do skręcania. Szkoda, że nie mam przygotowanych przewodów paliwowych, bo byśmy zaraz zademonstrowali, jak to będzie nam pracować przy pompowaniu. Ale proszę Państwa, sądzę, że na tyle jest jasno objaśnione, że będzie to pewne, nie trzeba nic już kombinować. Jeżeli Państwo zrobicie w ten sposób, jak ja Państwu opowiadam, to wtedy będziecie Państwo mieć pozytywny rezultat. I zakładamy teraz tą cienką, ono nam w zupełności wystarczy. Ona jest trochę już teraz wysunięta, dlatego mi ją odbija. Gdybyśmy ją schowali, prawda? Zaraz ją tutaj schowamy. O, proszę, schowaliśmy sztyfcik i siadło. I siadło, już nam przestało odbijać. O, teraz całkowicie się zanurzył. Także w ten sposób postępujcie z radzieckimi starymi silnikami, a będziecie mieć efekty 100% pożądane. Bez kombinacji. No dobrze, żeby Państwa nie zanudzać, taką kupiłem tą pompkę. No wiadomo, człowiek kupuje najtańsze, bo z wyższej półki trochę kosztują drożej. Ale cóż z tego, czy z tej wyższej, czy z tej dolnej, to teraz i tak wszystko są podróby, tylko zależy wszystko od sprzedawcy. Jeden zarabia mniej, drugi zarabia więcej. Jeden płaci mniejszy czynsz za lokal, drugi płaci większy, stąd te różnice. No a klient, konsument zawsze stara się szukać tego produktu najtańszego. No ale zapewniam, czy to będzie prawda, jakiś tutaj wszystko po rosyjsku mi pisze, jakiś oryginał pisze, ale niech se pisze, nie zwracać na to uwagi. Producent jest jeden, gdzieś tam nie wiadomo gdzie w Azji. Prawda, te rzeczy przychodzą już zupełnie ten. I teraz już mamy kołpaczek. W tą stronę kieruję, ponieważ można w tą stronę skierować, w tą stronę skierować. Ja kieruję w tą stronę strzałeczki, ponieważ tutaj mam zbiornik z tej strony, a więc zasilanie dam mu tutaj, a tutaj dam mu wylot na gaźnik. Myślę, że wszystko jasne. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, do spotkania następnym razem. Miłego dnia Państwu życzę.